Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii M P G Małe Polskie Gospodarstwo. Dzisiaj będę jechał na złom, bo dowiedziałem się o złomie. Może jakieś części znajdę tu do tego Ursusa. Pojadę tym łazem nowo znalezionym. O. Okej. O, o. Mm, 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 mm. Okej. I gaz. Ło. Chyba za mną tam nie jechał. Ło. Okej. Dziś jakiegoś innego głosu na modyfikatorze używam. Nie wiem, jak on się nazywa, ale taki dziwny jest. To chyba tu jest ten złom. Czekajcie. Gdzie, jak to się otwiera? O, przecisnę się tak o tutaj. Oj.
Czekajcie, to chyba się na pilot otwiera. Pójdę tam szybko do kierownika. Już wracam po cięciu, byłem u kierownika, otworzył tam bramę pilotem. To ja zajeżdżam. Mówił, że tam gdzieś jest złom. Że to nie jest jakieś duże złomowisko, bo to jest takie... Bo tam dwie wsie dalej jest gigantyczne, ale że tu ma takie malutkie jakieś. Okej. O, jakiś stary klas kombajn. <clears throat> To jakiś stary traktor. Skuter. What? Może nie jest taki zły z wyglądu, ale... O, Ursus C trzysta dwadzieścia, C trzysta dwadzieścia osiem. <clears throat> O, to może z tego Ursusa część jakieś wyciągnę do mojego. Nie pytałem się, czy mogę, ale raczej jak odpali, to się mogę przejechać. O, podnosi, podnosi. Okej. Okay. <clears throat> O, jakoś działa. Mm, mm, mm. O, tu nie chce jedynka wejść, a dwójka może... O, dwójka jest. O, co jest? O, Żeby... Ciekawe, czy to ma jeszcze olej, jak jeździ. Jeśli chcecie, żebym kupił ten traktor pod remont i pod zarobek, to piszcie w komentarzach, ja go wyremontuję i zarobię. Na przykład kupię za pięć tysięcy, sprzedam za dwadzieścia. Stanę tak jak stał. Czyli tak jak ta plama. Czyli tak coś takiego. O, chwila, trochę do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie wiem, czy przypadkiem wcześniej mikrofonu nie wyłączyłem, ale mówiłem, że ten, że będę pod remont, jak piszcie opcja jeden, to bierz go, jedynka to żebym brał go pod remont i zarobił, a dwa, żebym nie brał nawet pod remont. O, to też pięćdziesiątka chyba. Spa- momencik. Ro. Czekajcie, sprawdzę tutaj na telefonie. Czy to po numerach? Tak, to jest pięćdziesiątka. To zrobię cięcie. Powyjmuję części, które są w mojej potrzebne. I wtedy do was wracam. Ok, wracam po cięciu. Już wszystko leży tutaj w busie, co było mi potrzebne. Maski na razie nie brałem. O. Oj. Coś zgasł. Nic nie jedzie, to jadę. <clears throat> Okej. Okay. Stop, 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 stop. <clears throat> Zajadę tu, tak. On jest, ma kombajn, on jest kombajnistą. Ale ten... On jest kombajnistą i na razie żniw nie ma, ale my gadaliśmy wczoraj i miałem zobaczyć się jego coś zapytać. O. Schowałem, schowałem tu. O nie, bramy nie będę otwierał. O, zamknę bramkę. <clears throat> Nie ma chyba nikogo. <clears throat> Halo, jest ktoś? Chyba też nikogo nie ma. <clears throat> Chyba, że się tu. O, chwila. O. Halo, jest ktoś? Chyba nikogo nie ma. A, traktora też nie ma. A traktorem to on w pole jeździ. Kombajn to jest chyba tu schowany. O, piesa też nie ma. To chyba jego żona pojechała gdzieś z psem. Co to robią? Nie umiem mnie minąć. Wiem, że to farming. O! <clears throat> Gaz, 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 gaz. Okej, to będę naprawiał Ursusa tymi częściami, co mam. W kolejnym odcinku najprawdopodobniej on będzie naprawiony do kolejnego odcinka. Siema.